Przyszła. Czy nie wiesz, że jestem twoim mężem? Musisz przyjść, gdy cię wzywam. Dlaczego milczysz? Złożyłaś śluby przed świętym ogniem. Przysięgłaś mi posłuszeństwo. Obiecałaś wypełniać małżeńskie obowiązki. Ale już złamałaś dane słowo. Pamiętam, co przysięgałam. Wiem też, że jesteś moim mężem. Ale ty chyba zapominasz, że jestem tu jako twoja żona. Żadna religia nie pozwala ci traktować żony jak służącej, ani zmuszać jej do czegoś. Moja przysięga nie daje ci prawa do wzywania mnie na twój dwór. Mąż powinien bardziej dbać o honor żony niż o prawa do niej. Wspaniale. Przybyłem do ciebie rozżalony.